Stocznia imienia Komuny Paryskiej w Gdyni. Ta najnowocześniejsza stocznia polskiego przemysłu okrętowego wyspecjalizowała się w budowie statków o dużym tonażu. Samarytankę wybudowano w Gdyni pół wieku temu i nikt nie myślał wtedy o budowie statków tak dużych i tak skomplikowanych jak te współczesne. Analiza tendencji rozwojowych w żegludze światowej oraz zamówienia wykraczające poza możliwości stoczni spowodowały opracowanie planu wydatnego zwiększenia potencjału produkcyjnego. Mówiąc najkrócej, plan ten to kompleksowa modernizacja oraz rozbudowa wszystkich wydziałów produkcyjnych i pomocniczych. To także drugi suchy dok stoczni imienia Komuny Paryskiej w Gdyni. Specjalistyczne badania poprzedzające budowę określiły miejsce oraz wielkość przyszłego doku, umożliwiającego budowę statków o nośności wykraczającej nawet ponad 400 tysięcy ton. Oto wymiary tej kołyski dla olbrzymów. Pod bramownicą bez trudu zmieściłaby się piąta co do wielkości budowla europejska, Gdański Kościół Mariacki. Ze względu na niekorzystne stosunki wodne w rejonie przyszłego doku opracowano unikalny system odwodnienia i zabezpieczenia przed wodą, umożliwiający budowę doku lekkiego, tak zwanego drenażowego. W szczegółach opracowano także zasady konstrukcji i działania zamykającej dok stalowej bramy pływającej.
Do chwili wyprowadzenia z doku pierwszego statku pozostało jednak wiele pracy i niespełna 3 lata przewidziano na budowę. Pierwsze koparki i wywrotki pojawiły się na placu budowy w lutym 1974 roku. Budowa stała się dobrym przykładem współpracy międzynarodowej. Wraz ze specjalistycznymi przedsiębiorstwami polskimi pracowali wykonawcy zagraniczni. W pierwszym etapie prac dokonać trzeba było ogromnych przemieszczeń ziemi. Nowy dok w połowie wchodził w stary ląd, w połowie zaś wsuwał się w wodę. Należało więc zmienić linię brzegową oraz ukształtowanie terenu, do planów przystosować realia. Obliczono, że uzyskanie 1 metra powierzchni doku to konieczność przemieszczenia ponad 26 tysięcy metrów sześciennych ziemi.
Precyzyjna organizacja pracy oraz stosowanie nowoczesnego, wysokowydajnego sprzętu pozwoliły na sprawną realizację kolejnych etapów prac ziemnych. Jednocześnie dostawy wyprzedzające kolejne fazy prac pozwalały na dokładne wypełnianie harmonogramów robót prowadzonych równolegle na wielu odcinkach tej wielkiej budowy. Realizacja skomplikowanego technicznie i organizacyjnie przedsięwzięcia, jakim była budowa drugiego suchego doku wraz z towarzyszącym mu zapleczem produkcyjnym, wymagała systematycznych konsultacji na różnych szczeblach zarządzania. Bo przecież od prawidłowej oceny przebiegu budowy, od decyzji podejmowanych po przeanalizowaniu odcinkowych wyników, zależało uruchomienie kosztownych środków technicznych, angażowanie ludzi oraz sprzętu, którym trzeba było jak najlepiej dysponować. Dewizą stała się dokładna koordynacja wszystkich działań inwestycyjnych oraz operatywne decyzje służące przyspieszeniu tempa pracy.
Budowa drugiego suchego doku, szerzej mówiąc całość prowadzonych w gdyńskiej stoczni prac inwestycyjnych, była przedsięwzięciem trudnym, bo prowadzonym w wielkim zakładzie produkcyjnym, który normalnie wykonywał swe zadania. Pomimo prowadzenia wielkich prac budowlanych, w stoczni powstawały nowe statki, wdrażano nowe technologie. Stocznia żyła przede wszystkim produkcją, której służyć miały prowadzone w szybkim tempie i na niespotykaną skalę inwestycje. W dno doku należało wbić około 20 tysięcy pali, dalszych 5 tysięcy pod tory dźwigów i suwnicy. Koordynacja prac, systematyczne analizy wszystkich czynników decydujących o realizacji poszczególnych zadań to temat refleksji na różnych szczeblach zarządzania, od decyzji budowy poczynając, aż do stałych codziennych konsultacji i operatywnych decyzji podejmowanych przez ludzi bezpośrednio nadzorujących pracę poszczególnych zespołów roboczych i sprzętu.
Dla inwestycji sprawą pierwszorzędnej wagi była skuteczność prac odwadniających teren niecki doku oraz tereny przylegle. Zabezpieczenia przed wodą podziemną, a także tą z basenu portowego, były zróżnicowane i skutecznie chroniły budowę przed groźnym żywiołem. Wraz z budową doku postępowały prace przy wznoszeniu hal produkcyjnych. Plan modernizacji i rozbudowy stoczni, zakładający budowę nowego ośrodka kadłubowego wraz z nowym suchym dokiem, był przedsięwzięciem wielopłaszczyznowym. Można by rzec, przewidywał powstanie nowej stoczni obok już istniejącej. Pierwszy etap prac, obejmujący głównie roboty ziemne, zakończono w styczniu 1976 roku. Równolegle prowadzono różnego rodzaju prace związane ze zbrojeniem terenu doku i z betonowaniem. Trzeba było przecież zainstalować 30 kilka kilometrów rur, ponad 50 kilometrów kabli energetycznych i ponad 30 kilometrów przewodów elektrycznych. Prace betoniarskie prowadzono w nieczęsto spotykanej skali. Dość powiedzieć, że zużyto około 100 tysięcy metrów sześciennych najwyższej jakości betonu.
Prowadzona w krótkim, kilkuletnim okresie modernizacja oraz rozbudowa stoczni imienia Komuny Paryskiej w Gdyni przyniosła nie tylko wydatne zwiększenie jej możliwości produkcyjnych, lecz także pięciokrotny wzrost wartości stoczniowego majątku. Jako najważniejsze urządzenie w technicznym wyposażeniu drugiego suchego doku przewidziano suwnicę bramową o udźwigu 900 ton. Najpotężniejszym jej elementem jest belka nośna o wadze około 2000 ton. Do Gdyni przetransportowano ją w całości drogą morską. Narodziny drugiego suchego doku to najważniejszy fragment procesu wydatnego zwiększenia potencjału produkcyjnego stoczni. Nowoczesna konstrukcja oraz techniczne uzbrojenie doku umożliwiają sprawną organizację prac kadłubowych i budowę statków nie tylko dużych tonażem czy gabarytami, ale także nowoczesnych ze względu na technologię produkcji oraz późniejsze walory eksploatacyjne.
W końcu maja 1976 roku zakończono w doku prace betoniarskie, a już 1 lipca odbyła się uroczystość położenia stępki pod pierwszy statek. Była nim jednostka typu B-551, przeznaczona dla armatora amerykańskiego i służąca do transportu gazów w stanie płynnym przy temperaturze poniżej minus 50 stopni Celsjusza o objętości 75 tysięcy metrów sześciennych. Zaawansowaniu prac przy budowie doku towarzyszył postęp w budowie hal, wchodzących w skład nowego ciągu technologicznego. Ustawienie belki nośnej bramownicy Goliat było operacją skomplikowaną. Opracowano technikę umożliwiającą stopniowe podniesienie ważącego ponad 2000 ton dźwigara na wysokość 110 metrów nad poziom niecki doku.
Równolegle z coraz bardziej zaawansowanymi pracami przy budowie doku postępowała budowa pierwszego statku. Gazowce to symbol współczesności w technice okrętowej. Specjalne wymagania, jakim sprostać musi gazowiec, stawiają przed stoczniowcami obowiązek przestrzegania szczególnie wysokich parametrów jakościowych. Dość powiedzieć, że kontroli przy zastosowaniu specjalnej aparatury poddawano 100% spawów. Harmonijna praca wielu grup specjalistów polskich i zagranicznych to jedna z cech charakteryzujących rozbudowę stoczni, a więc także budowę drugiego suchego doku. W końcowy etap wkroczyły prace przy bramie doku. Bo choć przestrzeń między stalową bramą a wodą chroni jeszcze specjalna konstrukcja, coraz bliższy staje się termin, w którym wszystkie urządzenia przejdą tę najważniejszą próbę, pierwsze wodowanie. Dźwigi przenoszą z placów montażowych kolejne sekcje pierwszego statku. Wyposażenie doku w bramownicę umożliwiającą przenoszenie sekcji o dużym ciężarze pozwoliło na montowanie bloków, z których kilka ważyło ponad 800 ton. Sprawna realizacja i duże zaawansowanie prac kadłubowych umożliwiły wcześniejsze wyposażenie statku. Przed budowniczymi stanęło zadanie zlikwidowania grodzi oddzielającej dok od wód portowych. Rozbudowa stoczni, zwiększone możliwości produkcyjne to także postęp w obróbce blach oraz dalszy rozwój prefabrykacji sekcji czy bloków kadłuba.
W procesy produkcyjne stoczni imienia Komuny Paryskiej włączono najnowocześniejszą technikę. Z powodzeniem wykorzystuje się elektroniczną technikę obliczeniową. Cięcie blach na przykład sterowane jest numerycznie bądź fotooptycznie. Współczesna trasernia stoczniowa bardziej przypomina laboratorium niż zaplecze produkcyjne. Każdy ruch palników zaprogramowany jest bądź w pamięci maszyny cyfrowej, bądź też na kliszach urządzeń fotooptycznych. Ostatnie kontrole urządzeń i nastrój skupienia, jak przystalo na wielką premierę. Od chwili rozpoczęcia budowy doku minęły zaledwie 3 lata, a od położenia stępki niespełna rok. 18 czerwca 1977 roku stoczniowcy z gdyńskiej komuny przeżywali dzień pierwszego wodowania w drugim suchym doku.
Dla kilkuset ludzi, którzy bezpośrednio uczestniczyli w budowie tego nowoczesnego zbiornikowca, przyszedł dzień satysfakcji z dobrze wykonanej pracy, z kolejnego sukcesu stoczni, który dokonał się przy ich udziale. Dla wszystkich polskich stoczniowców, dla całej polskiej gospodarki morskiej ten właśnie dzień to historyczny moment, w którym procentować zaczęła sprawna realizacja planu zwiększenia potencjału produkcyjnego polskiego przemysłu okrętowego. Konsekwentnie zrealizowany plan budowy nowego ośrodka kadłubowego, a także inne prace związane z rozbudową stoczni, pozwalają przy zaledwie 20% przyroście zatrudnienia trzykrotnie zwiększyć produkcję. Stocznia imienia Komuny Paryskiej w Gdyni od lat była i nadal jest najnowocześniejszym przedsiębiorstwem produkcyjnym polskiego przemysłu okrętowego. Plan modernizacji i rozbudowy opracowano oraz zrealizowano dzięki uznaniu, jakie u najwyższych władz partyjnych i państwowych mają sukcesy oraz potrzeby polskiego przemysłu okrętowego, który w jakże krótkim historycznie okresie stał się w Polsce Ludowej naszym przemysłem narodowym. Stoczniowcy Gdyni, świadomi swego miejsca we współczesnej gospodarce Polski, w pełni wykorzystują możliwości stoczni, którą rozbudowano mając na względzie potrzeby dnia dzisiejszego i większe potrzeby jutra.